Ej, nie uwierzycie, mam mikrofon. Już nie muszę się tak drzeć chyba. I wiecie co? Jesus, jak ja się cieszę, ale ile ja się nawkurzałam przy tym, żeby ogarnąć, jak ten mikrofon działa. Zajęło mi to trzy dni, ale wiecie, trzy dni tak, że wzięłam to do ręki wtedy, jak miałam czas. Także dzisiaj nie zaczynamy od pogody, tylko od tego, że mamy mikrofon, czyli jest coraz lepiej, będzie lepszy głos, kiedyś będzie i lepszy obraz. Nic się nie bójcie. Nie wiem, czy wy jesteście gotowe na, takie tema- na taki temat. Natomiast jak widziałyście ostatnio może, jeśli mnie obserwujecie na Instagramie, to poczyniłam pewien zakup. Januszowy zakup, co prawda, ale patrzcie na to. Kupiłam se kalosze z Huntera. Patrzcie, są, Jezus, one są takie ładne, one mi się tak podobają. I e, wiecie, za ile je kupiłam? Za sto złotych na Vinted. I są naprawdę w fajnym stanie. Jedyny ich mankament to jest to, że tutaj jakby, widzicie? To odstaje, ale to nie jest żaden problem, słuchajcie, żeby sobie taką klamrę załatwić i po prostu przypiąć. I myślę, że wielu z was, które widziały tę rolkę na Instagramie, sobie pomyślały, no i na chuj jej te gumiaki, nie? Do czego ona to ubierze? I właśnie dzisiaj pokażę wam sposoby, no myślę, że pięć takich stylizacji wam pokażę, jak stylizować huntery, ale nie huntery, po prostu stylowo ubierać kalosze, bo słuchajcie, nie musi padać, żeby je ubierać. One naprawdę w stylizacji potrafią grać główne skrzypce. Bardziej wiecie, tak w moim stylu to będzie, czyli tak minimalistycznie, ale coś z twistem. Więc e, wyciągam to, co mam w szafie i e, już wam pokazuję pomysły na stylizowanie gumiaków. Więc wa- jak was ciekawi, interesuje taki temat, zapraszam do oglądania dalej. Bo chciałabym wam pokazać po prostu, żeby ten film nie trwał, nie zajął mi cały dzień, um, jak bym ubrała tą, te, te huntery moje kochane w tym, co mam na sobie. A zobaczcie, mam na sobie zwykły long sleeve taki sportowy i zwykłe jeansy. Muszę zmienić kadr, bo już widzę, że mnie nie widać. O, teraz jest coś lepiej, nie wiem jak widoczność, ale Ja siebie widzę, to jest dobrze, więc widzicie, ja mam zwykłe jeansy na sobie, zwykły czarny long sleeve i no jest tak naprawdę basicowo i, i do tego wjeżdżają kalosze, słuchajcie. Ja z racji tego, że widzicie, to są takie szerokie spodnie bardziej, to ja po prostu sobie je tak zawinę do środka i włożę, bo też bardzo fajnie mm, i też mi się podoba wizualnie to, że czasami te spodnie z tych kaloszy tak robią się jakby, widzicie, tak, taka poduszka się robi i według mnie to wygląda tak nonszalancko, w sensie, że niby się nie starałeś tego ubierać, ale w całości to wygląda fajnie, więc to jest coś, co ja lubię i to jest, wydaje mi się, że to jest taki zwykły casual. I słuchajcie, do tego długi trench. Ja mam ten jedyny, który na pewno kojarzycie. Ja mam ten zielony, ale pod spód sobie jeszcze ubiorę szaliczek, żeby coś więcej się działo. Mam nadzieję, że to nie rusza tego mikrofonu, bo Jezus Maria. On no, będzie wyglądał właśnie tak, jakby zaraz miało padać. Teraz widzicie, wystaje nam ten szaliczek tak troszkę z tego. Tutaj hunterki są, pasek jest. Do tego narzućmy sobie na górę może sweter, nie? Co wy myślicie? Biorę sobie ten, który ostatnio po prostu pasuje mi do wszystkiego. Uwielbiam ten sweter. Eee, więc zróbmy sobie z nim to, co ja lubię najbardziej. Ja popatrzę sobie do lusterka. No i dobra. I do tego torebunię zwykłą, taką, coś mi ciężko tu. Co tu jest? I zobaczcie sobie, kurczę, z bliska. Wydaje mi się, że z bliska to tak fajnie widać, że ten szaliczek tu tak jakby trochę wystaje, jakaś krata się tu dzieje. Tu jest taki gruby pulower, który też nam służy jako taka wierzchni, jak wierzchni dodatek, który możemy zarzucić, jak jest nam zimno. I jak my ubierzemy to na siebie, to to dalej jest fajna stylizacja. I do tego, słuchajcie, nie żadne botki, kozaki, tylko właśnie gumiaki, zwykłe kalosze. I jeszcze, słuchajcie, jakby one były w kolorze kaki, jak ten płaszcz, to słuchajcie, macie stylizację jak marzenie i tak zwykło po prostu kaloszowo możecie się ubierać zawsze w takich chłodnych porach jesiennych właśnie, czy tych wiosennych, tych porach przejściowych po prostu. To zawsze fajnie wygląda i to, wiecie, to zdejmijmy z siebie to takie, że jak mamy daną rzecz, jak na przykład te kalosze, to to nie oznacza, że one są tylko do mm, takich pór, um, gdzie non-stop pada. Oczywiście one są głównie przeznaczone w tym celu, ale można je również nosić, jak macie tylko ochotę, yy, stylowo, w, nawet jak świeci słońce, słuchajcie, i mamy, nie wiem, złotą polską jesień, to też przepięknie wygląda, chociaż jak wiecie bardzo dobrze, w tym roku złotej polskiej jesieni brak. Okej, dziewczyny, i teraz poszłam w takie coś. Przybliżę wam situation. Spódniczkę mam właśnie taką bardzo jesienną. Do tego jest taki sweterek pleciony, warkoczowy w bordowym kolorze, bo ta spódnica ma taki bordowy, bordowe odcienie, nie wiem, czy to widać, i ona jest tweedowa.
Zresztą to są spodenki, więc mega spoko sprawa. Natomiast ym, dalej jej nie skróciłam jakby i <laughs> ona jest większa na mnie, więc postanowiłam, że wiecie, że dam sobie tutaj jeszcze jeden pasek, żeby ją podnieść. Coś takiego i dobra, no i, i ubieramy sobie, widzicie, jest tak w sumie elegancko, jest tak bardzo też wydaje mi się szkolnie i na górę bardzo fajnie by wyglądał długi płaszcz, e, na przykład w kolorze bordowym mam taki, ale ja bym chciała jeszcze jesienną marynarkę. Postanowiłam, słuchajcie, że przemieszamy sobie taką tweedową marynarkę właśnie z takimi odcieniami i może to wyglądać, mam nadzieję, nawet spoko e, z tymi kaloszami i, i z tym wszystkim, żeby to, kurde właśnie, czekajcie, muszę patrzeć do lusterka, bo ja to tak na żywca biorę wszystko. No i kurwa, dziewczyny, petarda to wygląda. Zobaczcie z bliska, bo ja tak w sumie przeszłam. Widzicie ten vibe kolorystyczny? Mega fajnie to wygląda, mega tak, kurde, bardzo mi się podoba. Chyba jutro pójdę tak do kościoła. Nie? Je, nie, bo będzie zimno. Ale jest prze, przepięknie to wygląda jeszcze z tymi kaloszami. Ej, no spoko sprawa. Ja bym poszła w takie zwyk, zwykłe, zwykłą czarną torebunię i powiem wam y, tak teraz szczerze, że fajnie by wyglądał na przykład beret na głowie do tej stylizacji. Uważam, że byłoby to takie trafienie w punkt. Natomiast nie mam go, więc nie będzie. I też dodałabym tutaj wysokie skarpetki, takie, żeby trochę nad tymi kaloszami wystawały. Natomiast też nie mam, co jest do nadrobienia oczywiście, bo to jest ważna rzecz w zimie. I tak wygląda moja druga propozycja stylizacji na to, jak wystylizować sobie kalosze. Kurde, nie oceniajcie jeszcze, bo nie wiem, czy mi się to podoba, wiecie, bo połączyłam... Czekajcie, przytnę sobie ten mikrofon. Połączyłam sobie, jakby widzicie, takie kolory ziemi, e, czym przełamiałam taką tą białą koszulą, żeby tak było bardziej elegancko. No i mam takie wełniane, tweedowe spodnie, wi- widzicie, więc e, nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądało. Do tego ubieramy te nasze kalosze, bo w końcu to jest nasz temat przewodni dzisiejszy. Jakbym postawiła tutaj te kołnierze. Kurde, co wy myślicie, dziewczyny? Siedzi to? Musimy czymś przełamać czarnym, nie? Czy mi się tylko wydaje? Ale myślę, że torebka wystarczy. Dajcie mi chwilę. Mam taką torebunię. Ona jest najzwyklejsza i mam ją e, od gimnazjum. I co? I w sumie fajnie to wygląda. Nie ma takiej tragedii. Myślę, że nawet ta torebka jakby e, przegryza trochę mm, taki wiejski klimat tej stylizacji, bo dodaje elegancji. Natomiast y, Ja tutaj poszłabym również w kaszkiet, którego nie mam. I słuchajcie, taką zwykłą, jakby to nazwać, taką w starodawnym klimacie portmonetkę, która, którą się przerzuca tutaj przez ramię. Dajcie znać, co myślicie tej stylizacji, bo ta, to, co mam teraz na sobie, to wyszło z kompletnej wybieranki z szafy, bo yy, kurde, chciałam ubrać koniecznie te spodnie. Chciałam wam pokazać, że takie eleganckie bardzo spodnie można też przełamać fajnie w taki look, widzicie, no wiejski, po prostu wiejski. Można tak iść do lasu, na spacer z psem, jakiś niedzielny wypad gdzieś, więc wydaje mi się, że to jest fajne. Mi się to bardzo podoba, to bardziej, że wiecie, jak mnie oglądacie, że e, takie klimaty właśnie brytyjskiej wsi to jest mój vibe i widzicie, że on się tutaj przejawia, prawda? I słuchajcie, chyba taką najprostr-, najprostszą sprawą jest po prostu ubranie leginsów, zwykłego golfiku, bluzy, swetra, w jakim kolorze się Wam podoba. I na górę najzwyczajniej w świecie ubieracie dłuższy, krótszy e, trencz, czy kurtkę, czy marynarkę. Ja sobie postawię tutaj na marynarkę, bo ona jest fajnym, zamszowym materiałem i kolorze zresztą. I do tego y, ubiorę sobie ten mój ulubiony szaliczek pod spód. I słuchajcie, to jest najprostsza stylizacja, jaką <laughs> mogę Wam wymyślić. E, I chyba moja taka najbardziej ulubiona, jak chcę gdzieś szybko wyjść, ale chcę też fajnie wyglądać. E, więc po prostu zamiast zwykłych y, sneakersów czy takich kozaków typu muszkieterki, chociaż uważam, że w tej stylizacji akurat one leżą idealnie, to gumiaki właśnie na taką deszczową porę e, wyglądają genialnie. E, zobaczcie sobie jeszcze z bliska może na tą marynareczkę. Tak to się prezentuje. Tu jest ta torebonia. I co? Aha, to jest dopiero czwarta, czyli jeszcze jedno muszę wymyślić. O kurde, to mi się skończyło już moje. Ja myślałam, że to jest ostatnia, a teraz mi tak olśniło, że nie. Dobra dziewczyny, to jeszcze jedną i idę coś kombinować. No i patrzcie teraz, mam taką zwykłą brązową sukieneczkę i tak sobie stwierdziłam, że, że zarzucę sobie na nią sweter. Jezus, tak mi się podoba jego kolor i tej sukienki, i tego swetra. I to, że one tak ze sobą meczują. Zresztą zobaczcie same, dziewczynki, moje kochane. Piękny, nie? I on ma tutaj takie jakby duże wiązanie i tylko już nie pamiętam, jak to się wiązało. Czyli obwijam się nim Tak, na to mm, ubiorę sobie taką, o tu widać ładnie w słoneczku, taką brązową marynarkę zamszową. Fajnie było, jakby ona się kończyła tak, jak kończy się sukienka. Jak to wygląda z bliska. Nie ma źle, nie? Nie ma tragedii. I do tego czarne hunterki. Fajnie, jakby one były brązowe, nie? Bo to by robiło wtedy, Bozie, jaką by to robiło robotę wtedy. Nie wiem, czy to będzie ze sobą pasowało, bo powiem szczerze, że kurde, ten film to jednak będzie... Zobaczycie moją inwencję twórczą w akcji. Co, wygląda to, dziewczyny? Wygląda to, tylko ten pasior z sukienki mi tu tak wisi z tyłu. No, musimy go włożyć tutaj z powrotem. Do tego klasyczek, czarna torebunia zwykła, żeby jakoś ten czerń była e, tutaj zauważalny gdzieś więcej w stylizacji niż tylko w butach. I nie wiem, mi ona się podoba. Fajnie to wyszło, fajnie to wygląda. I to była moja piąta stylizacja, słuchajcie, czyli brąz pomieszany z czernią. I moje kochane, co ja muszę zaznaczyć w tym wszystkim? Że, że dziewczyny, z racji tego, że to są czarne huntery, to yy, wiem, że można połączyć przepiękne czarne huntery z jakąś białą sukienką i na to pięknym, długim trenczem. Natomiast ja uważam, że jak już yy, mamy jasne, takie bardzo jasną stylizację, to fajnie by było mieć na przykład jaśniejsze huntery. Nawet tutaj, słuchajcie, wystarczyłyby khaki, tylko żeby nie były czarne, bo to jest, jak nie umiemy ym, fajnie pokierować tą stylizacją umiejętnie, że ym, ten czarny naprawdę ma sens w danej stylizacji, to może nas to trochę zgubić, tak myślę, że nawet nie trochę. I dlatego uważam właśnie, że dlatego pokazałam Wam tę stylizację głównie z ciemniejszymi stylizacjami, gdzieś tam były te przełamania jasnego, natomiast głównie właśnie to są jakby ciemniejsze kolory, żeby to wszystko ze sobą pięknie łączyło, była spójność, elegancja, tak wizualnie też estetycznie to wyglądało. I dobra dziewczyny, biorę ten mikrofon w końcu w ręce, bo powiem wam, że to nie jest wygodnie tak co chwilę go przepinać, wypinać, przepinać, wypinać, ale myślę, że się tego nauczę z czasem. Więc, no i oczywiście widzicie dziewczyny, nawet możecie zauważyć, słuchajcie, w tych moich stylizacjach, które dzisiaj tak na szybko tworzyłam, że brakuje mi jeszcze takich elementów w szafie, które głównie to są akcesoria, zauważcie, dodatki, galanteria, które robią robotę, jak na przykład ten kaszkiet, to czy te skarpetki, które, wiecie, takie podkolanówki dłuższe, bo no one to są takie małe smaczki, które w stylizacji robią ogromną robotę.
I ich brakuje, więc widzicie, nawet możecie zauważyć w mojej szafie, czego jeszcze brak, ja sama to widzę, ale nie bójcie się, pomału będziemy to uzupełniać, znaczy ja będę. I co dziewczyny, no i dajcie mi znać, jak się wam ten film podobał i powiedzcie mi, że, że kaloszy nie można pięknie wystylizować też w taki e, zwykły, codzienny sposób, nawet jak nie pada deszcz. Uważam, że właśnie trzeba przełamywać te schematy tego, że ktoś kiedyś powiedział, że tak musi być i tak musi być do tej pory. Absolutnie nie. Tym bardziej, że słuchajcie, w modzie trzeba się bawić, trzeba um, jakieś takie swoje elementy. Nawet nie, nawet nie to, słuchajcie. Jak mamy ochotę coś ubrać, a nie wiem, nie jest taka pogoda, jak powinna być, to ubierzmy to, bo co nam szkodzi, słuchajcie. Raz się żyje, ubierzemy się raz, jutro ubierzemy się inaczej i już w ogóle nie będziesz pamiętała, że tak się ubrałaś, a przynajmniej spróbowałaś. Więc, moje kochane, to jest taka rada ode mnie i dajcie mi znać, jak właśnie wam się ten film podobał i widzimy się w kolejnym już w środę albo w czwartek, zależy jak uda mi się zmontować film. I co, życzę wam pięknej niedzieli, kochani. Love you, bye.